No, mamy nowych trzech. Tak, teraz musimy ich wziąć do otwarcia. Tak, i tam mamy jeszcze pod, za tymi drzwiami przecież jeszcze, jeszcze dwóch, nie? To będziemy mieli nawet pięciu nowych do wrzucania do pieca. Węgla wrzucania do pieca. W sumie to powiedziałem tak, jakby to e, oni mieli zostać e, wrzucani do pieca. A tamten się tak łaskawie... On tam zostanie, tak? Nie, <laughs> już myślałem. Ale on tu nie przyjdzie, bo dobrze przyszedł. Ech, jest wesoła gromadka pięciu nomów. Wszyscy do pracy. E, gdzie piąty? Tamci się już rzucili w wir pracy, ale... A piąty się oczywiście zablokował o nic. Ale też, też teraz pracuje. Dobrze, to prawą stronę mamy zrobioną. Teraz trzeba pójść w lewo, zabrać kolejną, kolejnych niewolników. Mm. Nie pamiętam, czy tu się szło tutaj, czy na samą górę. Chyba tutaj, bo na samej górze w sumie nie wiem, co było. Teraz zobaczymy jeszcze. Tu możemy sobie zrzucić. Tu, tu ich chyba potem zrzucimy. Nie, to trzeba było iść na samą górę. No chyba stąd wyjdziemy, zostawimy tu nomy i potem tą, tą taką wajchą, co tam ostatnio się tutaj przyszedłem do tej lokacji, machnąłem, to... Dlaczego on tak dziwnie stanął? Ej, typie. E, tą wajchą to otworzę, chciałem powiedzieć, ale... On ma problemy. O, tu mogę się na pętelce powiesić. Ech, ale może nie teraz. <laughs> Teraz idziemy na górę. Oczywiście z tej lewej strony też będzie nasz stary, dobry, długoręki przyjaciel, bo on jak, z jakiegoś powodu jest w dwóch miejscach naraz. Ale to już yy, nie wnikam. Dobra. Tutaj sobie poskaczemy. No. Szczury. My tutaj szczura już jedliśmy za pomocą... Się no Six jadła szczura. <laughs> Dobra. No i on tu jest, oczywiście. Ogólnie powiem wam, że specjalnie zostawiłem tę część jako drugą, bo z tego co pamiętam, tu było trudniej niż po tej prawej stronie. Ach. E, nawet sobie nie myśl tutaj sprawdzać. Mnie tu nie ma. Tak po tych... E, po tym podłożu możemy bez kucania chodzić i nas nie będzie słychać. Mm-hmm.
Tak, tu mamy zabawkę. O Jezu, nie pamiętam, jak to się robiło. O nie. <laughs> Jak dobrze, że on jest ślepy. Jak dobrze. On tam nas szuka teraz. Więc my sobie ładnie będziemy kucać. I odpalimy ten. Odpalimy to. I dzięki temu on tam sobie teraz pójdzie. I my będziemy teraz bardzo głośno otwierać przejście. I sobie uciekniemy. I czy mi to się uda za pierwszym razem? Jezu. Tak. Dobrze, ja pamiętam, że, za, że ja gdy grałem w ten D L C wcześniej, to miałem z tym problem. Ale udało się, to dobrze. Uff. Zaraz, szczerze mówiąc, zawał trochę miałem. Jezu, to są szczury. Co oni, co to jest? Czy oni tu jakieś dziecko jedzą? Boże. Masakra. <laughs> Czy my do tej drabiny doskoczymy, czy potrzebujemy, potrzebujemy noma? Dobrze, to gdzie się kitrają nasi, nasi mali przyjaciele? O, tam jest. O, w słoiku jest, biedny. Czy mogę tu do góry? Nie. A ja wiem. My tam chyba mamy wagonik do popchnięcia. A nie, za drzwiami jest wagonik do popchnięcia. To ja nie wiem. Eee, nie wiem. A tu jest wagonik. To jak? Czy najpierw wagonik, czy najpierw tego typka teraz? Już nie wiem, tak szczerze. Hmm. Chyba że tu mogę po prostu. A tu mogę, dobrze. Aha. Dobrze, jakby tutaj do niego teraz się dostać? Ech, możemy ten młotek wziąć? Nie. O, tak, mamy tutaj po prostu skakać i on wtedy sobie spadnie. No. No nie ucieka, ja ci tutaj pomogłem. Tak jakby. Nie wiem, czy to jakoś nie bolało, że sobie spadł, ale nie wiem w sumie, jak te stworzonka działają. Choć wykorzystam cię do dźwigni. <laughs> Nie do dźwigni, do tych, do drabiny.
Tak. No ta drabina powinna teraz po prostu ładnie się opuścić, jak go tam rzucimy. Jeśli go oczywiście, jeżeli oczywiście trafię. Bo to też nie takie proste. No. Zostanie, ja po ciebie wrócę. Jesteś zbyt cenną siłą roboczą, żebym cię zostawił. <laughs> O Jezu. Nie ma tu nic. Jest takie dziwne tutaj, takie przejście małe. Tutaj możemy przejść. Aha. A, to jest taka poboczna lokacja. To, to nie jest główne przejście, ale w sumie spoko wam pokażę. Tutaj ogólnie widać, ktoś obserwuje różne lokacje, w których byliśmy Six. Tak, i tu teraz widzimy też, w jakim etapie jest Six. To jest ten moment taki z butami. Pamiętam go. No i tutaj tyle jest, więc tutaj jest jakiś... No, no, jak tutaj widać, to ten cały statek, ta łódź podwodna, czy co to w ogóle jest, jest też... No ogólnie wszędzie są też tutaj kamery. I ktoś tutaj cały czas obserwuje. To jest ciekawe, dlaczego akurat tutaj właśnie obserwuje Six. W sumie do końca też nie wiem, po co tutaj te dzieci są, tak na... Nie w tę stronę. <laughs> Tak naprawdę, bo sobie nie wiadomo, czy oni te dzieci zjadają, czy co. Właśnie ja mam nadzieję, że ogólnie fabuła drugiej części gry nam y, ogólnie jakoś tak pokaże, y, o co tutaj naprawdę chodzi, bo ja bym chciał wiedzieć więcej. Mhm. Teraz pytanie. Co ja mam zrobić? Węgiel zamortyzuje upadek. Nie wiem, chyba nie. Czy nie trafiłem w ten wagon? Ale chyba tak trzeba, chyba jak trafię w ten wagon, to jakimś cudem... Okej, dobra, gra mi ułatwiła, zrespiła mnie po prostu po drugiej stronie. Chyba że tak, ja miałem po tych po prostu beczkach, to się beczkę, tam tych skrzynkach chyba wejść. No ale no cóż, wyszło na jedno. <laughs> I teraz wagon przemieszczamy. Ach, mamy za słabo. Nie, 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 a ja wiem, tak, ma, mamy najpierw iść w lewo. I w lewo sobie nowe nomy znajdziemy. Dlaczego on stoi i utrudnia mi przemieszczanie wózka? <laughs> Ja nie wiem. Se stanął i kurde ten, wygląda, czy nie wiem, nie wiem czy on pewnie mu pomaga, ale to w sumie nie ma żadnej animacji, to wygląda, jakby on po prostu blokował. Mm. Okej.
Dobrze, to teraz musimy go w węglu dogonić. To już trochę trudniejsze zadanie. Albo nie. <laughs> Dobrze. No chodź, ja cię tu muszę wrzucić, bo ja wiem, że tutaj sam się nie dostaniesz. Niestety nie umiesz skakać. Ale chwytać już się umie, więc to jest też takie świetne. Dajesz dźwignię. I jedziemy. Ziu. Nie chowaj się tam. O, patrz, dam ci swoją miłość. Gdzie on jest? A, dobra. Już wiem. Musimy po prostu odpalić tę taśmę. I sobie wyleci ładnie. Jego też musimy dogonić w węglu. No i kolejny do kolekcji. Teraz mamy trzech, yy, więc trzech to będzie idealnie do pchnięcia wagonu. Chodźcie. Co ten jeden stoi? Dobra, jeden. Już myślałem, że się nie ruszy, ale na szczęście trochę ogarnia czasami. No i mamy całą trójkę. Wszyscy ładnie pchają. Tak, oni tak tylko od boku. Nie, tamten mi się wydaje, że chyba za pierwszym razem to jednak blokował ten wózek, bo jak pchają, to oni tak od boku pchają, a nie, a nie że ciągną od tyłu. Więc chyba sabotował mi e, moją pracę. A to nieładny przyjaciel. <laughs> Dobrze. No i właśnie dzięki temu, że mamy tutaj ten wózek, to te drzwi się tu same otworzą, z tego co pamiętam. Nie, źle pamiętam. Ech, no to jednak po prostu musimy podstawić tu. Pod... Jezus, ale trudno wyhamować. I wejść. No są tutaj takie łapki na tych pudełkach, sugerujące, że tu mamy wejść. To dobrze, to jednak będziemy musieli otworzyć te drzwi. To nie wiem, dlaczego mi się tak skojarzyło, że jakimś magicznym cudem ten wagonik otwierał drzwi. Dobrze. I cyk, dźwignia.
Jak się w ogóle rzucili na mnie. <laughs> Chyba jednak się cieszą z, na mój widok. Nie, nie chcę cię przytulać. No i dalej. Pchamy. W ogóle wszyscy, że oni tak chwytają się powietrza, a nie tego wagonu tak naprawdę, ale to tam już mniejsza. O, tutaj przynajmniej idzie z górki. A nie, bo to wyważymy te drzwi chyba. A z tym mi się kojarzyło, że coś się otworzy samo. Tak. Dokładnie. Jest teraz tak jak mówiłem, tutaj oni mają sobie stanąć. Tak oni z jakiegoś powodu tutaj wiedzą, że, żeby stanąć i po prostu my ich tutaj zrzucimy na dół. Dobra, powiesimy się na tej petelce. Jak już nam ją dają, to zejdziemy szybciej. I w dół. Tak cała gromadka. No, no ogólnie dzisiaj dużo ich oswoiliśmy. Chyba w, w tym jednym D L C-ku oswajamy ich więcej niż przez całą e, grę podstawową. Dobrze, ale już jest ich wystarczająco dużo, żeby na nas pracować i zabrać nas już na samą górę. Jak najdalej z tego miejsca. Tak. To chyba już jest koniec, z tego co pamiętam. To jeszcze zobaczy... Nie, nie, jeszcze, jeszcze musimy trochę przejść, żeby zobaczyć e, po raz kolejny, jak nasze drogi się ogólnie e, z Six, e, jak się mijamy z Six. Bo tutaj właśnie tak się... Ten D L C też się kończy tym, że miniemy się. Dobra, ja stąd schodzę. Nie chcę umrzeć w ogniu piekielnym. A nie, ja wiem, jeszcze jedną rzecz tutaj zobaczymy. Tak, tu mamy Noma. Idziemy za nim. Mm. Gdzie ja go... Czy ja już tu byłem? Czy mi się tak kojarzy, jakbym tu był? O nie, ich jest tak, ich jest dużo. Dobrze, oni nam ładnie pomogą. Mm. A, oni nam w ogóle podniosą tę walizkę. Całkowicie teraz nam ten... Za nas zrobili. No. No co? Wejdź tam, bo ja nie mogę wejść przez to. Dlaczego ja nie mogę tu wejść? Wiecie co? No, patrzcie, jestem po prostu głupi. Wystarczyło kucnąć, nie? A ja się z tym głowiłem z jakieś trzy minuty w ogóle. Dobra, nieważne. Ja, ja, ja nie... nie.
Ech, tak, ja jednak jestem mądry. Dobra, i właśnie a propos tego trochę rozwoju fabularnego, o którym mówiłem na początku, e, czy w sumie dla was już w poprzednim odcinku, e, to zauważcie, że te nomy mają cienie dzieci. Więc tutaj jest coś, co w sumie sugeruje, że one są dziećmi jakby zamkniętymi w nomach, czy coś w tym stylu. No i dobrze, idziemy dalej. Tak teraz kucnę. <laughs> Teraz <laughs> nie będę się z tym męczył. Tak tutaj ogólnie się trzęsie ekran, bo właśnie wylądowaliśmy na windzie. Na windzie, do, na której, znaczy, którą jechała właśnie gejsza do, do swojej jakiejś tam rezydencji i którą też później Six jechała właśnie, żeby ostatecznie zabić tę gejszę. No jak widać, w ogóle ta gejsza nas zauważyła. Więc w następnym D L C-ku też nie będziemy mieli nowego przeciwnika, będzie też to gejsza, więc tylko jednego nowego potwora zrobili w tym Secrets of the Maw. Ale no dobra, trudno. Więc dobrze, ja wam już dziękuję za oglądanie tego odcinka. Słyszymy się w kolejnym, trzymajcie się i cześć.